Jak najwięcej pieniędzy i środków przeznaczyć na to, żeby stworzyć tę Zieloną Górze, a nie wydawać to niepotrzebnie na różne.
W Zielonej Górze działają od niedawna, ale o ich kolejnych akcjach jest coraz głośniej, ba coraz częściej radni i aktywne w mieście grupy społeczników słuchają, co młodzi lokalni mają do powiedzenia, a oni bez wątpienia wiedzą, co mówią i co ważne, mają za sobą argumenty.
Więc to oszczędność dla nas, a dla miasta utrudnienie, a przy okazji szansa na to, żeby wszystko
W budżecie obywatelskim wygrywały zgłaszane przez nich małe zadania. Najpierw pomocnik dla osób bezdomnych, teraz murale, które ozdobią miasto. I dlatego w kwestiach ewentualnych zmian w budżecie obywatelskim warto posłuchać młodych lokalnych.
Do powiedzenia na ten temat. Pamiętam, że głosów było bodajże pięć, jak nie sześć, a teraz
Jeżeli chodzi też o, o na przykład podział zadań na ogólnomiejskie i, i te okręgowe, to też nie chcemy, żeby te małe projekty zginęły na przykład, więc zaproponowaliśmy, żeby projekty ogólnomiejskie były również podzielone, kwota, na działania takie duże objętowo, jeżeli chodzi o, o, o kwoty, i na te mniejsze. Jeżeli chodzi o na przykład projekty powiedzmy do dwudziestu tysięcy, do pięćdziesięciu tysięcy.
A czy ich głos rzeczywiście jest słyszalny? Rzeczniczka Młodych Lokalnych podkreśla, że jest coraz lepiej. A to wynika głównie z większej świadomości urzędników i radnych, bo oni zrozumieli, że w mieście funkcjonuje wiele aktywnych grup i co ważne, nie są to tylko osoby dorosłe, bo przecież to nie PESEL, określa dojrzałość.
Się merytoryczny głos, albo możemy iść tą drogą, że dajemy kilka opcji.
Wiele rzeczy znamy z autopsji, bo chodzimy, działamy, tworzymy, więc wiemy, wiemy jakie są niedociągnięcia, wiemy, co trzeba poprawić i o tym mówimy. I, i myślę, że coraz bardziej jesteśmy słyszalni. Myślę, że nawet niektórych zaskoczyliśmy, że aż tak bardzo jesteśmy słyszalni.
Patrycja Błaszkowska była gościem Rozmowy Dnia.
Bazgroły, które, które nie